Hej, mam na imię Ala i zapraszam Was do wspólnego tworzenia. Dzisiaj zajmiemy się wykonaniem takiej przepięknej choinki, która została wykonana z bibuły włoskiej. Jeśli nie macie bibuły włoskiej, możecie też posłużyć się zwykłą bibułą marszczoną. Ona też tutaj się nada, może efekt nie będzie aż taki spektakularny jak tutaj w tym przypadku, ale myślę, że można też osiągnąć tak naprawdę zamierzony cel. Już kiedyś takie choinki z bibuły marszczonej również tworzyłam. Ok, przyjrzyjcie się, jakie produkty będą nam potrzebne do wykonania takiej choinki i bierzemy się do dzieła. Zaczniemy od stworzenia stożka. Wykorzystamy półkole. I uwaga, jak działamy? Musimy kartkę zwinąć mniej więcej w taki sposób. Coś takiego. Ja wykorzystam tutaj taśmę dwustronnie klejącą. Odetnę sobie fragment tej taśmy i przykleję sobie w tym miejscu. I jeszcze raz, a właśnie tą taśmę muszę zdjąć folię osłaniającą. I jeszcze raz zwijamy kartkę. Jeśli coś wyjdzie nierówno, nie przejmujcie się, bo to nie ma znaczenia. Ważne, żeby podstawa była w miarę równa. Zawsze możemy ją też wyrównać nożyczkami. Ja akurat sobie to zrobię delikatnie, odetnę. O, i jest idealnie. Widzicie? Poszło bardzo sprawnie. I teraz zabierzemy się za przygotowanie choinki, już pełnej choinki z bibuły włoskiej. Sposób produkcji takiej choinki przebiega właściwie w bardzo podobny sposób, co produkcja róży z bibuły marszczonej. Taką instrukcję znajdziecie u mnie na kanale. Rozwijamy sobie ten pasek, ponieważ jest to dość taka czynność, która sprawia wielu osobom dużo trudności. Ja też zresztą zanim się nauczyłam kiedyś tworzyć takie róże, takie karbowania, zresztą za chwilę zobaczcie, będą to karbowania, no to zajęło mi to sporo czasu, ale za to jak już się nauczycie, to będziecie naprawdę tworzyć bardzo dużo takich dekoracji. Dobra, przejdźmy do działania. Pasek chwytamy sobie w taki sposób.
Rozwijamy naszą bibułę włoską delikatnie, bo ona jest bardzo taka elastyczna. Zaginamy sobie ten fragment delikatnie i teraz tak. Mamy lewą rękę tutaj w pogotowiu, lewe palce właściwie. Tutaj trzymamy sobie ten złożony przed momentem fragment. Zaginamy. Tak, ale nie do końca. Chwytamy sobie kciukiem i palcem wskazującym tutaj i odginamy. Pokażę to raz jeszcze. Już może na kolejnym fragmencie. Trzymamy tutaj prawą ręką, delikatnie zaginamy, chwytamy jednocześnie kciukiem i palcem wskazującym i odginamy. Jeszcze raz. Chwytam sobie prawą ręką, delikatnie jednocześnie rozciągając. Składam, łapię sobie kciukiem i palcem wskazującym lewej ręki, delikatnie odginam. Powstało mi drugie karbowanie. Znowu. Rozciągam bardzo delikatnie i jeszcze raz. Tutaj prawą ręką delikatnie składam, chwytam jednocześnie kciukiem i palcem wskazującym lewej ręki. Gdzie tutaj ten fragment i odginam. Powstało kolejne karbowanie. To jeszcze raz, bo wiem, że jest to czynność dość skomplikowana, która może sprawiać trudności. Trzymam, składam, jeszcze raz, składam, chwytam lewą ręką i ten widoczny tu fragment odginam. Jeszcze raz. Prawa ręka, składam, chwytam lewą ręką, odginam. I ponownie. Prawa ręka, składam, chwytam lewą i delikatnie odginam. Składam, lewa ręka, delikatnie odginam. Jeszcze raz. Trzymam prawą ręką, składam, trzymam lewą ręką i bardzo ostrożnie odginam. Pokażę to jeszcze dwa razy. Uwaga. Prawa ręka, składamy ten fragment, przytrzymuję go lewą ręką i odginam.
Jeszcze raz. Składam, lewa ręka, odginam. Powstały nam takie, widzicie, karbowania. I musimy działać tak do samego końca. Wszystko jest kwestią wprawy i myślę, że sobie spokojnie się tego nauczycie. Może jeszcze raz, na koniec jeszcze pokażę. Raz i dwa. I jeszcze raz. Składam, chwytam i odginam. Tak to wygląda. I zaginamy pasek aż do samego końca. Aż cały będzie tutaj w takich karbowaniach. Skończyłam zaginać i teraz przystąpimy do mocowania tego paska na naszym stożku. Musimy umieścić ten skrawek tak, aby troszkę tutaj, widzicie, pozostawić takiej przestrzeni, żeby troszkę wystawał ten pasek. Ja używam do przyklejania kleju na gorąco. Można też użyć taśmy dwustronnie klejącej, natomiast może się zdarzyć tak, że mimo tego będzie nam się odczepiać, ale można spróbować. Ja też tak kiedyś robiłam, natomiast jeżeli używacie bibuły marszczonej, to wystarczy zwykły klej w sztyfcie. Dobra, ja sobie mniej więcej zaznaczę, w którym miejscu będę zaczynać działać. Tutaj umieszczam sobie klej, delikatnie dociskam i będę stopniowo przyklejała sobie ten pasek w tej tutaj dolnej części. Zaczynam od nałożenia kleju. Nakładam klej tylko w górnym fragmencie. Jednocześnie tutaj drapuję jakby tę bibułę.
I jeszcze raz. Zbliżam się już do końca. Nakładam klej jeszcze delikatnie na ten początkowy fragment. I ok. Teraz biorę do ręki nożyczki. Odcinam, jakby można powiedzieć, trochę nadmiarowo, ponieważ klej nakładam jeszcze tutaj, wzdłuż tego początkowego zielonego paska. I dociskam. Dobra. Dolna partia gotowa. I tak samo będziemy mocować kolejne warstwy. Musimy, pamiętajcie, pozostawić pewną odległość. Nie możemy ani tak, ani za wysoko. Tak optymalnie. Na przykład tutaj. I od razu sobie możemy wymierzyć, w którym miejscu warto nałożyć klej. W związku z tym, że klejenie tych fragmentów zaczęliśmy sobie w tym miejscu, także od tego miejsca też zaczynamy. To jest tutaj. Widzicie? Tutaj mieliśmy to złączenie i kolejne złączenie również będzie w tym miejscu. Już sobie nałożyłam, dociskam i działam z kolejną warstwą.
Moje choinki. Ta z lewej strony to jest ta, którą przed chwileczką zrobiłam, ona składa się z 6 warstw, ta z prawej strony jest z warstw 7. Obie są równie ładne. Jeśli chcecie, możecie je dodatkowo udekorować, włożyć coś na czubek. Ja właśnie pozostawię je w takiej wersji, takie mi się podobają. Jeśli spodobał Wam się ten tutorial, poproszę o kciuka w górę. Zasubskrybujcie też mój kanał, jeśli chcecie oglądać więcej podobnych materiałów. Ja będę się już z Wami żegnać, ale jeszcze zanim to zrobię, to zaproszę Was też na lubietworzyć.pl, na swoją stronę internetową, a także na Facebooka i na Instagrama, gdzie na bieżąco też prezentuję inne projekty, które nie pojawiają się w wersji filmowej, ale w wersji fotograficznej. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!